Aby zachować pamięć o żydowskim Gdańsku, zdecydowałem, że w przestrzeni publicznej miasta powinien pojawić się symboliczny obiekt przywołujący fragment amputowanej gdańskiej pamięci. Tak powstał pomnik Kindertransportów, dedykowany dramatycznym losom żydowskich dzieci uratowanych przed okrucieństwem wojny, autorstwa mieszkającego w Londynie i Jaffie, urodzonego w Gdańsku rzeźbiarza Franka Meislera. W roku 2010 spora grupa pochodzących z Gdańska rozproszonych po całym świecie Żydów wraz z dziećmi i wnukami przybyła do miasta na trzeci Światowy Zjazd Gdańszczan. Ten akurat pomnik przypomina nie tylko o wielkiej traumie niewinnych dzieci. Przypomina także o wspaniałej tradycji naszego miasta. Przypomina, że Gdańsk to miasto, w którym w symbiozie żyli ludzie wielu narodowości i wielu religii. Pomniki na trwałe wpisują się w krajobraz miasta, zarówno ten mentalny, jak i codzienny. Pozwala kultywować pamięć o skomplikowanej historii Gdańska, ale też wpisuje się w naszą codzienność. Proszę pójść pod ten pomnik i przez chwilę poobserwować. On zachęca do refleksji, do zadumy, ale też staje się miejscem spotkań gdańszczan, ale małe dzieci zatrzymują się, bo widzą inne dzieci odlane w brązie. Miasto to nie tylko drogi, mosty, parki, a także pomniki właśnie. One mówią nam o tożsamości mieszkańców, są świadectwem ich pamięci. Wkład społeczności żydowskiej w historię Gdańska jest nie mniej ważny niż wkład polski, szkocki, niderlandzki czy niemiecki. Dopiero one wszystkie razem stanowią całość naszej tradycji. Autorem gdańskiego pomnika Kindertransportów jest Frank Meisler, który był jednym z około 130 dzieci żydowskich wywiezionych w 1939 roku z wolnego miasta Gdańska do Anglii. Ogółem z Europy w kindertransportach wyjechało 10 tysięcy żydowskich dzieci. Pomnik odsłonięto 6 maja 2009 roku. Jest jednym z 5 pomników kindertransportów stojących w Europie. W Gdańsku jest wiele pomników, które stoją dzięki prezydentowi Adamowiczowi.
I są one świadectwem tego, jak bardzo wielokulturowy i złożony był Gdańsk i jak bardzo ludzie kochali to miasto. Uważam, że te słowa Pawła Adamowicza są bardzo ważne dla nas i dla wielu następnych pokoleń, ze względu na to, że pokazują, jaki Gdańsk był i jakim powinien pozostać.